No okej, no to mamy przeciwnika. No to lecimy czwóreczką. No i proszę, C5, no to spróbujemy skoczek E2. G3, taki stabilny wariant, w którym za chwilę poprzez C3, D4 chcemy walczyć o centrum. Bardzo dobrą kontrą na to jest zagranie E5, żeby nie dopuścić do D4. No i w tej partii wybiorę wariant skoczek A3, skoczek C2, żeby mimo wszystko do D4 dojść. Przeciwnik raczej nie powinien tego zbijać, ale to myślę ciężko stwierdzić, co ma zrobić w tym momencie nasz oponent. F5, wow, to jest bardzo agresywny pomysł. To jest bardzo agresywny pomysł. Czy ja chcę zbić? Niekoniecznie, ale nie chcę też, żeby on mnie tutaj zbił. Muszę coś tu wykombinować. No mogę na przykład zbić na C5, albo zagrać po prostu gońcem na E3. Chociaż zbicie na C5 wydaje mnie się całkiem spoko opcją, żeby przejść troszeczkę do końcówki, z juniorami do końcówki i w tym momencie już zbicie na F5 ma sens, bo stworzymy mu takie wiszące piony. Ok, bijemy na F5, on bije gońcem. Ok, zbił pionem. No to co, goniec G5 i do piachu chłop idzie. To jest taka prosta rzecz. Podwójne związanie. Chyba nie jest w stanie obronić się w tym momencie w żaden logiczny sposób. Oczywiście był w stanie, jestem ślepy. No ale to jest też temat, że rozbiję mu teraz tego piona troszeczkę. Dużo nie widzę dzisiaj jeszcze. Jeszcze dużo nie widzę. Ale to się zaraz zmieni. Mleczko zaraz odda. No dobra, piona weźmiemy. Z pionem więcej przewaga jest już posiadana. Chyba że podstawię figurę. Też jest i taka opcja. No F6 mamy tutaj. Ja nie wiem, co się dzieje. Ja nic nie widzę dzisiaj. Ja nic nie widzę. No dobra, zagram to F6. Chłop mnie opluł. No to ja wyprowadzę teraz może wieżę. Bo jakbym zbił, on by zbił. Nie dorobiłbym hetmana chyba, chociaż miałem goniec E4. Muszę chyba troszeczkę wolniej grać. No jest to jednak partia na 5 minut. 5 minut to jest już wystarczająco czasu, żeby coś ograć. No dobra, goniec G4. I teraz jest właśnie pytanie, dlaczego ja wcześniej nie zbiłem na E7? To było bardzo proste i wygrywające. I płakać mnie się chce. Dobra, wiecie co? Ja zbiję teraz na E7. On zbić powinien wieżą, myślę. Ja zagram gońcem szacha.
I po prostu zagram jakiś goniec C6 albo goniec F7. I przejdzie zapewne do różnopolowej końcówki, do końcówki z różnopolowymi gońcami. Z pionem więcej. Raczej nie do wygrania. Przynajmniej taki wariant ja widzę w tym momencie. A co będzie? Nie wiem. Dobra, zbił gońcem. Okej, gramy wieżą na F2. To bardzo źle, że zbił gońcem. Tylko wieżą moim zdaniem mógł bić. Bo ten pion potencjał ma bardzo potężny. No, gramy goniec C6, no i dorabiamy hetmana. A w tym momencie, jeżeli on zagra jakiś goniec D3, to po prostu dorabiamy hetmana. A jeżeli nie zagra, no to po prostu zbiję gońca i zagram goniec C6, więc tutaj przeciwnik pod tym posunięciem przegrał. Tak myślę. Ale jak widzicie, ja dużo nie widzę. Okej, okej. No i tutaj zagrał świetnie. Grozi goniec F6, jak zbije. Czyli lipa znowu. Wiecie co? Dam szacha w nadziei, że zagra królem i podstawi. Nie zagrał. No i co? No zbijemy tutaj i co dalej? On zbije, ja zbiję, on zagra goniec F6 po prostu. Pff, nic nie widzę. Nie widzę nic dobrego. No muszę zbić wieżą. Muszę zbić wieżą i on zagra goniec F6. No dobra, trudno. No trudno. Ale przynajmniej nie muszę teraz wymieniać wież, co daje mi jakąś taką drobną szansę na realizację piona przewagi na skrzydle królewskim. Więc miejmy nadzieję, że coś tu jeszcze wymyślimy. No i teraz tak, no C4 daje nam komfort, że ten goniec jest stabilny i nie będę musiał go stąd ruszać. Natomiast on teraz ma goniec E5. Co ja mam zrobić, biedny żuczek? Nie chcę wymieniać tych wież. Ja ich bardzo nie chcę wymieniać. W razie czego będę mógł cofnąć gońca na F3. Nie wiem. Nie wiem, co z tego będzie. Nie wiem, co z tego będzie. Na pewno nie chcę zagrać wieżą na F3, żeby wymienić tę wieżę, no bo wtedy jest remis praktycznie gwarantowany. No spróbuję może tą wieżą wejść, ale on mi na to oczywiście nie pozwoli. Może B4 i B5? Gdzieś tutaj dopchać tego piona, żeby w razie nawet jak oddam piona A2, mieć gońca przyszłościowo na D5 i mieć pewność, że on mnie tutaj nie ogra.
Ok, zagrał H5. Świetnie. Taki pion jest dla mnie potencjalnie do zbicia. Teraz pytanie, czy ja nie mogę wymienić tej wieży. Czy ja tego piona H5 jakoś bym nie zyskał? I też królem mogę tutaj zapierdzielać. Wiecie co? Ja spróbuję to wygrać. A spróbuję to wygrać w taki sposób. Nie wiem, czy to jest do wygrania, ale marsz mojego króla może mieć tutaj rację bytu. Na razie podejdziemy królem. Zagramy G4 oczywiście, no bo tutaj nie jestem w stanie odejść królem od tego piona. Teraz, okej, no to to już mnie się bardzo podoba. Mój król leci po jego piony na skrzydle hetmańskim. Jego król jest odcięty. I czy ja mogę to wygrać? Chyba nie mogę tego wygrać mimo wszystko, bo on gra goniec. Okej. On w ogóle ma to w nosie, skubaniec. Sobie będzie chodził królem, tak? Taki cwaniaczek. I ja nie mogę tego w żaden sposób zrealizować. Bo tak on sobie chodzi gońcem, a teraz sobie będzie wychodził królem. No dobra. Wsyłamy remis, bo nie wygramy tego. GG!